Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku zabieram Was do Egiptu, do Marsa Alam, gdzie czeka na Was pięciogwiazdkowy Jaz Elite Maraya, hotel położony tuż przy prywatnej, piaszczystej plaży z rafą koralową i zaledwie kilka minut jazdy od lotniska. To miejsce, które łączy wysoki standard, świetną obsługę i bardzo wygodną lokalizację. Wysiadacie z samolotu, krótki transfer i praktycznie od razu możecie wskakiwać w strój kąpielowy. Sam obiekt jest nowoczesny, zadbany i rozłożony tak, żeby większość atrakcji była w zasięgu krótkiego spaceru. Baseny, restauracje, lobby i zejście na plażę. Pokoje są przestronne i komfortowe, dostępne w wersji superior, rodzinnej i deluxe, z klimatyzacją, balkonem lub tarasem, sejfem i codziennym serwisem sprzątającym, więc spokojnie możecie liczyć na typowy pięciogwiazdkowy komfort. Wyżywienie w formule all inclusive opiera się na głównej restauracji bufetowej z kuchnią międzynarodową i lokalnymi akcentami, a całość uzupełnia aż 4 restauracje à la carte: azjatycka, włoska, orientalna i międzynarodowa, gdzie zjecie kolację w bardziej kameralnej atmosferze. Na terenie hotelu działa kilka barów, między innymi przy basenie i na plaży, więc w ciągu dnia bez problemu złapiecie kawę, napój czy drinka, nie odrywając się za bardzo od leżaka. Strefa basenów to dwa duże zewnętrzne baseny dla dorosłych oraz dwa baseny dla dzieci, z których jeden jest podgrzewany sezonowo, a przy każdym czekają bezpłatne leżaki, parasole i ręczniki. Wielkim plusem jest też dostęp do pobliskiego aquaparku Aqua Coraya, gdzie są liczne zjeżdżalnie dla dorosłych i dzieci, więc jeżeli jedziecie na wakacje z rodziną, to macie gotowy plan atrakcji praktycznie na każdy dzień pobytu. Dla najmłodszych przygotowano miniklub, plac zabaw i baseny, a animacje i mini disco sprawiają, że dzieciaki mają swoje własne wakacyjne życie, podczas gdy dorośli mogą spokojnie odpocząć. Plaża przy hotelu jest piaszczysta, z łagodnym zejściem do morza, ale jednocześnie już przy brzegu zaczyna się rafa koralowa. Dlatego warto zabrać buty do wody i maskę do snorkelingu, bo kolorowe ryby naprawdę są tutaj na wyciągnięcie ręki. Na plaży czekają bezpłatne leżaki, parasole i bar, więc można spokojnie spędzić cały dzień, przeplatając kąpiele w morzu z przerwą na lunch czy drinka. Jeśli lubicie aktywny wypoczynek, w hotelu znajdziecie siatkówkę plażową, tenis stołowy, różne gry i animacje. A za dodatkową opłatą dostępne są sporty wodne, snorkeling i centrum nurkowe. Po dniu pełnym wrażeń można pójść do strefy spa z sauną, jacuzzi i masażami, żeby domknąć dzień totalnym relaksem. Jaz Elite Maraya zbiera bardzo wysokie oceny za ogólne wrażenia, czystość, obsługę, położenie i wyżywienie. Goście często piszą, że to jedno z tych miejsc, do których chce się wracać i że świetnie sprawdza się zarówno dla rodzin, jak i dla par szukających spokojniejszych, ale komfortowych wakacji. Jeśli chcielibyście sprawdzić aktualne ceny i terminy pobytu, zajrzyjcie w link w opisie pod filmem. Dajcie znać w komentarzach, czy Jaz Elite Maraya to hotel, w którym widzicie swoje kolejne wakacje w Egipcie, a jeśli ten materiał był dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych filmów o najlepszych hotelach all inclusive.